Ten jest błyszczący jak.
No korona.
To już naprawię rzeźbi.
Zaczynamy. O ukochana siostra ma Ismeno, czy ty nie widzisz, że z klęsk edypowych żadnej za życia los nam nie oszczędza? Bo nie ma cierpień i nie ma ohydy, nie ma niesławy i hańby, które by nas spośród nieszczęść pasma nie dotknęły. Cóż, bo zaraz znów obwieścił miastu ten, który teraz władzę w ręku dzierży. Czyś zasłyszała? Czy uszło twej wiedzy? Czy znów wrogowie godzą w naszych miłych?
O Antygono, żadna wieść nie doszła. Dla mnie ni słodka, ni gorycz pełna. Od dnia, gdy braci straciliśmy obu. Brak nim zabitych razem pojedynku. Odkąd tej nocy odeszła Argiwów hufce. Niczego więcej nie doznałam. Ni ku pociesze, ni ku większej trosce.
Lecz mnie wieść doszła i dlatego z domu cię wywołałam, by rzecz ci powierzyć.
Cóż to? Ty jakieś ciężkie ważysz słowa?
O tak, czyż nie wiesz, że z poległych braci Kreon jednemu wręcz odmówił grobu? Że Etokla, jak czynić przystoi, pogrzebał w ziemi wśród umarłych rzeszy, a zaś obwieścił, że aby Polimnika nieszczęsne zwłoki bez czci pozostały. By nikt ich płakać ni grześć się nie ważył, mają więc leżeć bez łzy i bez grobu.
Nie ogoliły się. No to
A, na pastwę ptakom żarłocznym i strawę. Słychać, że Kreon czcigodny dla ciebie. Co mówię, dla mnie też wydał ten ukaz i że tu przyjdzie, by tym go ogłosić, co go nie znają. Nie na wiatr zaiste, rzecz tę stanowiąc też grożąc zarazem kamieniowaniem ukazu przestępcom. Tak mi się sprawa teraz wraz ukażesz, czyś godną rodu, czyś wyrodną córą.
Gdy taka dola, to cóż, o nieszczęsna, prując czy snując, bym mogła tu przydać.
Patrz, byś wspomogła i poparła siostrę.
W jakimś dziele, dokąd myśl twa mierzy?
Ze mną masz zwłoki opatrzyć braterskie.
Więc ty zamierzasz grzebać wbrew ukazom?
Tak, brata mego, a dodam i twego, bo wiarołomstwem nie myślę się kalać.
Niczym dla ciebie więc zakaz Kreona?
Niczym on nie ma nad moimi prawa.
Biada, o rozważ siostro, jak nam ojciec zginął. Wśród sromu i pośród niesławy, kiedy się jemu błędy ujawniły, a on się targnął na własne swe oczy. Żona i matka, dwuznacznie to miano, splecionym węzłem swe życie ukróca, wreszcie i bracia przy jednym dnia słońcu godzą na siebie i morderczą ręką, jeden drugiemu śmierć srogo zadaje. Zważ więc, że teraz i my pozostałe zginiemy marnie, jeżeli wbrew prawu złamiemy wolę i rozkaz tyrana. Baczyć to trzeba, że my przecie słabe, do walk z mężczyzną niezdolne niewiasty, że nam ulegać silniejszym należy, tych słuchać nawet i strożych rozkazów.
Ja więc błagając o wyrozumienie zmarłych, że muszę tak ulec przemocy, posłuszną będę władcom tego świata, bo próżny upór urągał rozwadze.
Ja ci nie każę niczego, ni choćbyś pomóc mi chciała, wdzięcznym by mi było, lecz stój przy twojej myśli, a ja brata pogrzebię sama. Potem zginę z chlubą, niechaj się zbratam z mym kochanym w śmierci po świętej zbrodni, a dłużej mi zmarłym miłą być trzeba niż ziemi mieszkańcom, bo tam zostanę na wieki. Tymczasem ty tu znieważaj święte prawa bogów.
Ja nie znieważam ich, nie będą w mocy działać na przekór stanowieniom władców.
Rób po twojej myśli, ja zaś wnet podążę, by kochanemu bratu grób usypać.
O ty nieszczęsna, serce drży o ciebie.
Nie troszcz się o mnie nad twoim rać losem.
Ale nie zdradzaj twej myśli nikomu, kryj twe zamiary, ja też je zataję.
O nie, mów głośno, bo ciężkie ty kaźnie ściągnąć na siebie byś mogła milczeniem.
Z żarów twej duszy mroźne mieciesz słowa.
Lecz miła jestem tym, o których stoję.
Jeśli podołasz trudny mar pościgu,
Jak nie podałam, to nie zaniecham dzieła.
nie trzeba się z góry porywać na mary.
Kiedy tak mówisz, wstręt budzisz w mym sercu i słusznie zmierzysz się także zmarłemu. Pozwól, bym ja wraz z moim zaślepieniem spojrzała w oczy grozie, bo ta groza chlubnej mi śmierci przenigdy nie wydrze.
Jeśli tak mniemasz, idź, lecz wiedz zarazem, żeś nierozważna, choć miłem tyś miła.
Brawo!
To jest do
Ma to.
Pokaż
Jezus Maria, zboczeniec.
Pa.
Gdzie?